Witam, gołębie znajomego. Aktualnie parowanie. Aktualne informacje na temat, co przeleciały, będzie można przeczytać w opisie osiągnięcia. Są to gołębie przeznaczone do rozpłodu. Ładna wolierka jest. Są to różne rasy. Jest to gołębnik pierwszy. Widzę, że już są cele lęgowe przygotowane. Miski są powstawiane. Daszki. Ogólnie gołębniczek jest ciekawy. Ciekawie jest to wszystko zrobione. Wolierka. Są to gołębie, po których znajomy ma jakieś ogólnie osiągnięcia. Nie są to gołębie młode.
Znajomy już chyba zaczął je wypuszczać. Nie wiem, czy to nie jest troszeczkę za wcześnie. Ale jest posprzątane, karma jest wychlana. Dokładnie zaraz będzie można zasypać. Ciekawe miejsce. Ciekawe gołąbki. Będziemy aktualizować o wyniki ich w najbliższym czasie. Przypominam, że to jest gołębnik pierwszy. Znajomy ma trzy pomieszczenia, w których hoduje gołąbki. W następnych filmikach może będzie coś w stylu pokazywanie najlepszych okazów lub najlepszych lotników. Musimy to zaktualizować ze znajomym. Nie wiem, jak to jest, ale chyba przeważnie te kolory siwe, jarzębate to są gołąbki najlepsze do lotu. Dlatego tak mało widać tutaj gołąbków innej maści. Mam tu na myśli czerwonych czy mroziatych lub inaczej nazwanych popielatymi czerwonymi. Jest bardzo ciekawy wystrój. Może gołębnik pierwszy. Przechodzimy do gołębnika drugiego. Filmik będzie zatrzymany i jako następny film będzie kręcony gołębnik drugi. Pozdrawiam.